Stanisław Głąbiński był wybitnym prawnikiem, ekonomistą i politykiem, który odegrał kluczową rolę w polskiej historii. Jako profesor Uniwersytetu Lwowskiego i autor wielu prac naukowych zyskał uznanie w świecie akademickim. Równocześnie jego zaangażowanie polityczne, szczególnie jako lider narodowej demokracji, znacząco wpłynęło na kształtowanie polityki II Rzeczypospolitej. Urodził się w Skolem, w Galicji Wschodniej, w rodzinie mieszczańskiej pochodzącej z Nowego Targu. Jego ojciec, Jan Głąbiński, uczestniczył w powstaniach narodowych i pełnił funkcje urzędnicze w różnych miastach Galicji. Stanisław ukończył gimnazjum w Samborze, a następnie studiował prawo w Uniwersytecie Lwowskim, gdzie obronił doktorat w 1887 roku. Kształcił się dalej w Berlinie i Wiedniu, a następnie został wykładowcą ekonomii społecznej na Uniwersytecie Lwowskim, gdzie później pełnił funkcję rektora. Był autorem wielu prac naukowych z zakresu ekonomii. W 1932 roku został zmuszony do przejścia na emeryturę. Stanisław Głąbiński był niezwykle aktywnym społecznie i politycznie. W latach 1890-1892 pełnił funkcję redaktora głównego Gazety Narodowej. Był zaangażowany w rozwój przemysłu i handlu w Galicji. Wspierał spółdzielczość oraz był współzałożycielem kilku organizacji, m.in. Towarzystwa Parcelacyjnego, Towarzystwa Handlowo-Geograficznego oraz Krajowego Związku Przemysłowego. Pełnił także liczne funkcje w organizacjach społecznych, takich jak Towarzystwo Szkoły Ludowej czy Macierz Szkolna dla Księstwa Cieszyńskiego. Jego kariera polityczna rozpoczęła się od zdobycia mandatu radnego Lwowa w latach 1897-1907, gdzie współprzewodniczył Komisji Budżetowej. W 1902 roku został posłem do Reichsratu, a także zasiadał w Sejmie Krajowym Galicji oraz Sejmie Bukowińskim, gdzie reprezentował polski interes narodowy i opowiadał się za autonomią Galicji. Był również jednym z założycieli Stronnictwa Narodowo-Demokratycznego, które od 1907 roku przewodził. W latach 1907-11 pełnił funkcję prezesa Koła Polskiego, a także brał udział w pracach nad reformą systemu wyborczego w Galicji, opowiadając się za zwiększeniem autonomii regionu. Stanisław Głąbiński został powołany na stanowisko austriackiego ministra kolei 9 stycznia 1911 roku w rządzie Richarda Bienerta. Jego nominacja była wynikiem konfliktu z ówczesnym ministrem skarbu Leonem Bilińskim. Biliński zaproponował wykupienie kanału Odra-Wisła przez Skarb Państwa na rzecz kraju bez konsultacji z parlamentem. W odpowiedzi na sprzeciw Koła Polskiego premier Bienert Musiał zrekonstruować rząd, co doprowadziło do powołania Głąbińskiego na ministra kolei. Głównym zadaniem Głąbińskiego było decentralizowanie zarządzania koleją, jego komercjalizacja oraz polonizacja administracji kolejowej w Galicji. Plany te spotkały się z oporem ze strony sfer wojskowych i finansowych monarchii austro-węgierskiej, co czyniło realizację tych reform bardzo trudną. Stanowisko ministra pełnił do 24 czerwca 1911 roku, po czym podał się do dymisji, uzasadniając decyzję brakiem chęci do dalszej kariery urzędniczej. Po upadku rządu Józefa Świerzyńskiego Stanisław Głąbiński został nadkomisarzem rządowym, uczestniczącym w pracach Krakowskiej Komisji Likwidacyjnej oraz Lwowskiej Komisji Rządowej, które przejmowały władzę od urzędów austriackich. Był także członkiem Tymczasowego Komitetu Rządzącego we Lwowie, powołanego 23 listopada 1918 roku. W tym czasie endecja, z którą Głąbiński był związany, coraz mocniej sprzeciwiała się rządowi Jędrzeja Moraczewskiego, uznając go za zbyt radykalny. Głąbiński krytykował lewicowy rząd za rzekome opory przed tworzeniem regularnej armii polskiej, co według niego ograniczało się do organizowania milicji ludowej, którą uważał za bojówkę socjalistyczną. W styczniu 1919 roku Głąbiński udał się do Rumunii, gdzie prowadził negocjacje w sprawie przemarszu polskich wojsk z Konstantynopola, Odessy i Besarabii przez Rumunię do Polski. Udało mu się uzyskać zgodę na ten plan od rządu rumuńskiego oraz przedstawiciela Francji. Po wyborach w 1918 roku Głąbiński został wybrany do Sejmu Ustawodawczego z ramienia Narodowego Komitetu Wyborczego Stronnictw Demokratycznych, reprezentując okręg Lwów IV. Razem ze Stanisławem Grabskim próbował stworzyć szeroką koalicję parlamentarną, ale ostatecznie z powodu licznych rozłamów powstały w październiku 1919 Związek Ludowo-Narodowy opierał się głównie na dawnym Stronnictwie Demokratyczno-Narodowym. Jako prezes Rady Naczelnej ZLN Głąbiński przewodniczył także klubowi sejmowemu tej partii oraz Komisji Skarbowo-Budżetowej i Konstytucyjnej. W 1920 roku został zastępcą Romana Dmowskiego w Radzie Obrony Państwa, ale zrezygnował z tego stanowiska kilka tygodni później, razem z Dmowskim, w wyniku konfliktu z Józefem Piłsudskim. W 1921 roku Głąbiński przedłożył projekt Konstytucji Polski w imieniu ZLN. Był referentem w plenum Sejmu oraz pracował nad ustawami dotyczącymi obywatelstwa, gospodarki, finansów i praw robotniczych. Jego działalność parlamentarna była szeroko komentowana, a wiele z jego przemówień wydano w formie broszur. Społecznie Głąbiński angażował się jako przewodniczący zarządu Głównego Towarzystwa Opieki nad Kresami.
W 1921 roku wyjechał do Stanów Zjednoczonych, gdzie prowadził agitację wśród Polonii amerykańskiej i spotkał się z Ignacym Janem Paderewskim. Po powrocie do Polski otrzymał propozycję utworzenia rządu, jednak nie udało mu się zdobyć wystarczającego poparcia w Sejmie. W lutym 1923 roku Stanisław Głąbiński zaangażował się w poufne negocjacje między Związkiem Ludowo-Narodowym ZLN a PSL Piast. Choć istniały różnice zdań wewnątrz ZLN, Głąbiński popierał współpracę z partią Witosa. W 1923 roku podpisał pakt tzw. Lanckoroński, który przewidywał utworzenie rządu polskiej większości z udziałem ZLN, Polskiego Stronnictwa Chrześcijańskiej Demokracji oraz PSL Piast. Wynikiem tego porozumienia było powstanie drugiego rządu Wincentego Witosa w 1923 roku, w którym Głąbiński objął stanowisko wicepremiera oraz ministra wyznań religijnych i oświecenia publicznego. Jako minister Głąbiński przedstawiał ambitne cele rządu, takie jak umocnienie narodowego charakteru państwa, ratowanie waluty oraz coroczna parcelacja 400 tysięcy morgów ziemi. Jednak wkrótce w rządzie pojawiły się konflikty, szczególnie między ministrami związanymi z endecją a ludowcami. Głąbiński miał zastrzeżenia wobec ministra spraw wewnętrznych Władysława Kiernika, którego oskarżał o usuwanie urzędników związanych z ZLN i zastępowanie ich osobami z PSL Piast. Te napięcia prowadziły do dalszych rozłamów w rządzie, w którym od odejścia Władysława Grabskiego z funkcji ministra skarbu Głąbiński bez konsultacji z innymi ministrami ZLN zaproponował na jego miejsce Huberta Lindego, co spotkało się z krytyką. Funkcję ministra Głąbiński sprawował tylko do 14 września, kiedy zrezygnował, urażony odebraniem mu stanowiska wicepremiera. Jego miejsce zajęli Wojciech Korfanty jako wicepremier oraz Stanisław Grabski jako minister wyznań religijnych i oświecenia publicznego. Po rezygnacji Głąbiński wrócił na stanowisko przewodniczącego klubu sejmowego ZLN. Po zamachu majowym w 1926 roku Głąbiński stał się przeciwnikiem rządów sanacyjnych. Był zaangażowany w tworzenie trzeciego rządu Witosa, choć sam nie objął w nim żadnej teki ministerialnej. Po obaleniu tego gabinetu Głąbiński znalazł się w opozycji. W maju 1926 roku, przed wyborem nowego prezydenta, jego kandydatura na to stanowisko została zgłoszona przez posłów ZLN, ale ostatecznie poparł konserwatystę Adolfa Bnińskiego. W 1928 roku został senatorem i pełnił funkcję przewodniczącego Senackiego Klubu Stronnictwa Narodowego aż do 1935 roku. Brał także udział w procesie brzeskim jako świadek. W 1932 roku zakończył pracę zawodową na Uniwersytecie Jana Kazimierza we Lwowie twierdząc, że został zmuszony do przejścia na emeryturę w sposób sprzeczny z przepisami. Na przełomie 1937 i 1938 roku w proteście przeciwko antyniemieckim demonstracjom organizowanym przez Młodzież Narodową zrezygnował z funkcji prezesa Stronnictwa Narodowego w Małopolsce. Ostatnie lata życia poświęcił pisaniu wspomnień i pracy nad podręcznikiem ekonomii politycznej. W tym czasie cierpiał na poważne problemy zdrowotne, w tym chorobę serca, dolegliwości trawienne i przepuklinę. Po wybuchu II wojny światowej opuścił Lwów, próbując dotrzeć do Bukaresztu, ale z powodu kolizji drogowej wrócił do Lwowa. W listopadzie 1939 roku podczas próby ucieczki do Rumunii został aresztowany przez NKWD. Przetrzymywano go w ciężkich warunkach we Lwowie i Moskwie, gdzie w 1941 roku został skazany na 8 lat więzienia za działalność antysowiecką. Zmarł 14 sierpnia 1941 w więzieniu w Charkowie. Po wojnie w 1992 roku Sąd Najwyższy Rosji uniewinnił go z zarzutów. Jego miejsce pochówku pozostaje nieznane, a symboliczna tablica znajduje się na grobie rodzinnym w cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Stanisław Głąbiński był zdeklarowanym zwolennikiem demokracji parlamentarnej i legalnych metod działania w działalności politycznej. Był typem polityka tradycyjnego, przywiązującego wagę do realizacji zawartych porozumień, ceniącego doświadczenie, odpowiedzialność za sprawy publiczne, stałość zasad, zdolność do kompromisów i realizm polityczny. Był przeciwnikiem tendencji autorytarnych we własnym obozie politycznym. Głąbiński był zdecydowanym przeciwnikiem polityki Józefa Piłsudskiego. Oskarżał go o brak umiejętności zapewnienia Polsce bezpieczeństwa, prowadzenie walki o władzę, kierowanie się osobistymi ambicjami oraz brak troski o społeczeństwo i kraj. Był także krytykiem późniejszych polityki obozu sanacyjnego, jego zdaniem zbytnio zbliżającej się do hitlerowskich Niemiec. Był zwolennikiem neutralności. Głąbiński żywił natomiast ogromny szacunek wobec Ignacego Jana Paderewskiego. Pomimo prowadzonej współpracy utrzymywał dystans wobec Stanisława Grabskiego, a Romana Dmowskiego darzył silną niechęcią. Przyjaźnił się natomiast z generałem Władysławem Sikorskim. Głąbiński postulował formalne równouprawnienie wszystkich mniejszości narodowych zamieszkujących Polskę, ale opowiadał się za faktyczną dyskryminacją tych niepolskich obywateli, którzy nie akceptują interesu narodu polskiego jako dominującego. Koncepcję państwa zorientowanego narodowo przedstawił w przygotowanym przez siebie projekcie konstytucji, zgłoszonym w maju 1919 roku w Sejmie Ustawodawczym. Oskarżany przez część mu współczesnych o antysemityzm, postrzegał Żydów polskich jako mniejszość narodową, postępującą nie zawsze zgodnie z interesami narodu polskiego. Nie przeszkadzało mu to jednak utrzymywać osobiste stosunki z wieloma Żydami, nie odczuwając do nich niechęci ze względu na ich pochodzenie etniczne lub religię. Głąbiński był zwolennikiem tzw. szkoły historycznej w ekonomii, paradygmatu badawczego przyjmującego, że ludzkie działanie jest uwarunkowane sytuacją historyczną, jak również partycypacją w państwach, narodach, klasach społecznych czy organizacjach. Jego zdaniem zasadniczym motywem działania jednostki jest wytworzenie dobra mającego wartość społeczną, umożliwiającą korzystną wymianę. Dopiero dalszym celem miało być podejmowanie czynności gospodarczych prowadzących do zaspokojenia potrzeb osobistych w gospodarstwie domowym. W związku z tym postulował on wprowadzenie zasad interesu narodowego jako w pełni wyjaśniającej zjawiska gospodarcze. Miałaby ona zastępować koncepcję homo economicus i zasadę racjonalnego gospodarowania. Ponadto Głąbiński twierdził, że naród jest jednostką nadrzędną nad państwem i to on kieruje gospodarstwem narodowym. Z tego względu opowiadał się za umiarkowanym interwencjonizmem państwowym, polegającym na prowadzeniu narodowej polityki ekonomicznej. Jego celem powinien być rozwój sił wytwórczych narodu pod względem gospodarczym, społecznym i technicznym oraz osiągnięcie niezależności gospodarczej. Głąbiński wymieniał także rozwój samodzielności gospodarczej narodu, realizację postulatu solidarności gospodarczej wszystkich sfer społecznych i wprowadzenie regulacji prawnych w zakresie emigracji i kolonizacji poza obszarem państwa.